W końcu nadeszła pomoc, przyjechał do mnie Dominik, który pomaga mi tutaj teraz <laughs> dostać się do akumulatora, żeby go naładować i przestawić samochód. Jak to widzisz?
Na razie czarno, ale <laughs> może coś z tego będzie. Powoli do przodu.
No, taki warsztat mamy w Galerii Malta, zapraszamy. Tesla Serwis Malta Poznań. Co zrobiłeś? Wyjąłeś klapę?
No, musiałem zdjąć osłonę i teraz będziemy próbowali się dostać do linki od maski. I powinno się udać, ale
Nie widać?
no już troszkę więcej widać niż wcześniej. Aczkolwiek jeszcze trzeba mieć zgrabne ręce, żeby tam się dostać.
Już na pamięć znasz?
Prawie. <laughs>
Udało się. Brawo. <laughs>
Sukces!